Siema widzowie, ja dzisiaj gram w Minecrafta na trybie wieloosobowym. Serwer craft.pl chyba tak się nazywał. Dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta, ja jestem Simson Boss. Tam gramy. Chyba mnie słychać, git jest. Pójdziemy w dwójki. No, wchodzicie? Dobra, ja widzowie wchodzę. Za 50 sekund, ciekawe z kim będę. Dobra widzowie, jest git. Wziąłem sobie tak jak on. Ten ziomek z boku, ten gracz. Widzowie, chyba mnie jest git słychać, nie? Nie będę sprawdzał, ale jest pewnie zajebiście. Zostawcie widzowie łapkę w górę i suba. Dobra, o, jesteśmy z jakimś graczem. Co to jest? Czekajcie widzowie. Dobra, widzowie, będzie git. Zapytacie się pewnie, dlaczego kamery nie ma. A nie włączam kamery na razie. Jak chcecie, żebym włączył, piszcie w komentarzach. Chcecie, żebym nagrywał. Minecrafta, tego co ja gram w serwerze, to może podam w opisie filmu, to wpadajcie. Dobra. Czemu on nic nie robi? Coś przecież budować. O kurde, żebym nie spadł. Ja mam na złym przycisku shift, bo mi nie chce na shifcie. Sorry za to widzowie, ale musiałem coś z... Odpadł jakiś gracz, nubek. Chcecie, żebym nagrywał Minecrafta, piszcie.
Posiedziałem, pomęczyłem się, działa chyba wszystko. Ekran jest git, przechwytuję. Bo niestety tutaj nie mam. Kurde, bo ja mam widzowie na C i tak mi się dziwne to robi, bo na innym klawiszu mi nie chce to za bardzo wchodzić na shifcie. Dobra, zbudowałem most. Bo on się do nas buduje, widzowie. Kurde. Idę sobie żelazny miecz albo jakiegoś firebola kupić. Ja pierdolę, nic nie robił, nawet łóżka nie zabudował, brawo. Dobra. Teraz każdy będzie na nas leciał, no. Gdzie był ten blok? Co ty robisz wełną, on to buduje? Nie, no ten gracz to nie, no niemożliwy jest. Firebola szybko trzeba kupić. Nie starczyło mi chyba się. Aj. No i to przegrałem zaraz. Już to widzę. Firebola nawet widzowie nie mamy. Czekajcie. Nagrywa się w OBS-ie, nie? Nagrywa się, dobra, chyba jest git. Tak, git jest, dźwięki są. Dobra, widzowie, jest dobrze. Musiałem tylko sprawdzić, sorry, że tam wychodziłem. Sprawdzałem, czy się tylko nagrywa. Zaraz się tutaj zaatakujemy. Musimy to wygrać easy. Firebola kupię, nie będę im pokazywał, jakim strzelę to. O, zaraz im strzelę tego firebola. Wyciszyłem dźwięki, ale dostał. O kurwa, ja spadłem, nie. Nie no, zapomniałem, czego to jest na celu. Nie, no mi nie działa na shifcie. Ale mam zwalone. Nie chcę mi się już tego przedstawiać. Firebola dostał. Ja pierdolę, ten gracz też jest tępy, to gra ze mną. Nie no, gracz nie no, zaraz rozwalam to łóżko, ale dobra, niech tak będzie. Nie chce mi się po nim teraz zrobić ten. My nic nie mamy, zaraz one wygrają i tyle.
Dostał frajer. Nie no. Kurwa. Nie no, żebym ja przez to nie przeskoczył jak nubek, ja pierdolę. No widzowie, już mnie wkurzać. Trzeba to dobudować i tyle. No nie, no i tamci już mają wszystko, no zaraz nas zabiją, no. Nie no, dziękuję temu graczowi. No i mamy przegraną, widzowie. Nie, no i już leci jeden. Wszyscy na nas fokusują. Dziękuję graczowi. O ty kurwo głupia mendo. Dobra, widzowie, przegrałem to. No do lobby wychodzę. Zrobimy. Widzowie, nawet jak wam się nie spodobało, to zostawcie suba. I łapę dajcie. Musimy dobić 100 subów. I piszcie w komentarzach. Tam, nie wiem, no, musicie coś napisać, nie? Zostawić komentarz. Jakikolwiek zostawcie. Czy wam się spodobał. Podam w opisie chyba link serwera, czy tam IP serwera, czy nie wiem, jak to się nazywało. Kurwa, widzowie. To jest wszystko skórzane teraz, nie. Czemu to tak jest? Co jest z tym? Musimy się szybko budować, nie no widzowie. Tam są. Nie wiem, jak ja się zbuduję tym. Ale no spadłem, kurwa. Jest jeszcze jeden sposób. Tak to robi Kto tam spadł? Bo potrzebujemy diamentów. No jakieś ulepszenia pewnie to są, bo szmaragdy to były do kupowania tej zbroi najlepszej, tych łuków i te.
Widzowie. Widzowie, ja mam pomysł, tworzymy swój serwer, nie? Tak chyba zrobimy. Kurwa debilu jebany, kurwikłaku, no pierdolony kurwikłak mnie zwalił, no. Kurwa śmieć, co ci tak przeszkadzało, to i sobie wypadły ci kurwa diamenty, śmieć pierdolony. Sorry widzowie, ale mnie przyrastają te gracze niektórzy. Ja buduję, a on mnie kurde zwala. Chyba o to w tej grze chodzi, ale nie, że od razu kurwa debil jebany leci jak lamus. Dziękuję, teraz już nie potrzebuję do budowania. Łóżko mają niezabudowane, zaraz im tutaj dam wpierdol. No nie! Nie, no jak on to... Nie! One dobrze zbudowali, tylko ja źle przeszłem. Nie, no dziękuję. Szybko dawać. Widzowie... Nie mówcie na mnie nubek, please. Kurwa śmieciu pierdolony. Gdzie on jest? No, zabiłem go chyba, dobra. P1. Ja wiem, co nie, ja to kupuję. Ile to kosztuje? Dychę to kosztuje, czekajcie. Dobra, 11 mam dychę, to kosztuje, ja to biorę. Niszczysz to, zostaw to. No chodź, no chodź, chodź, no. O ty kurwo jebana mendo pierdolona, trafia chociaż. Nie no. Czemu on nic nie pomaga, no nic nie robi. Tylko jeszcze jakąś wełnę zabudował i nic nie... No, w skrzyni coś odłożył. Chuja odłożył. Brawo, przegramy to widzowie drugi raz. Gram z jakimiś randomami. Może teraz później z kolegą zagram i nagram odcinek. Sorry widzowie. Dobra. Idę im to zniszczyć, ryzykuję skoczyć. Nie! Czemu kiedyś mi się to udawało nawet na takim, a teraz mi się nie udaje? Nie, no to... Gra jest co? Nie. Albo ja nie umiem w nią grać. Ja pierdolę gówno. Zaraz nas zaatakują i będziemy mieć. Fire niszczyć będzie tutaj.
One mają diaksety już, no brawo. O, tak, on się tam dobuduje. Zaraz zdechniemy i będziemy mieć tyle ulepszenia. Tylko rozpierdziel ten most. No kurwa, no nie rozpierdalaj tego mostu, ja pierdolę. Patykiem go zaraz pobiję. Kurwa, on ma jakiegoś drewniaka jebanego. A, zwaliłem go. Kurwo. <laughs> Ale bym zwaliłem jednego, chociaż stracił rzeczy. Pewnie teraz płacze. Szybko. Dwóch brakuje. No patyk mi jest potrzebny, no kurwo jebana, no. Gdzie on poleciał, ten gracz? Nie! Widzowie, czekajcie i nagrywa się OBS-ie. 15 minut gry. Niszczyli nam, to jest widzowie już bez sensu. Widzowie, z tego miejsca się chyba z wami pożegnam. Zobaczcie, jaki fajny. Nie ma sensu grać, nagram odcinek z kolegą i wstawię. Więc siemano widzowie, elo!